Zawód influencer. Można się z tego śmiać, ale pieniądze, jakie potrafi obecnie wygenerować strategia marketingowa oparta na rozpoznawalnej postaci, są jak najbardziej poważne. A ile kosztuje taka współpraca i w jaki sposób warto zainwestować budżet marketingowy? YouTube najlepiej sprawdzi się w branży technologicznej oraz gamingowej, za sprawą wartościowych recenzji, które później przełożą się na decyzje zakupowe. Za około minutowy materiał trzeba zapłacić od około trzynastu tysięcy złotych do nawet trzydziestu pięciu tysięcy. Instagram z kolei to wyśmienita platforma do budowania rozpoznawalności i prestiżu marki, która jednak wymaga większych budżetów niż na przykład TikTok. Ceny postów i reelsów wahają się od około tysiąca złotych do nawet siedemdziesięciu pięciu tysięcy w przypadku najbardziej rozpoznawalnych twórców. A jeśli już o TikToku mowa, to jest on najbardziej opłacalnym pod kątem wiralowych zasięgów, szczególnie w branży podróżniczej i lifestyle'owej. Ceny zaczynają się już od trzystu złotych, a popularniejsi kreatorzy mogą zarabiać już do sześciu tysięcy złotych i więcej za pojedynczy post. Współpraca z tak zwanymi mikroinfluencerami może przynieść nie mniejsze efekty niż zainwestowanie potężnych budżetów marketingowych w rozpoznawalnych celebrytów, jak aktorów czy znanych sportowców. Daj znać, który aktualnie znany Ci influencer sprawdziłby się najlepiej jako ambasador marki. I nie zapomnij mnie obserwować, aby nie przegapić innych ciekawostek ze świata finansów i nie tylko.